Ferie zimowe dla dzieci zaczynają się tak naprawdę już w piątek po ostatnich lekcjach. W tym czasie większość wyjeżdża, jednak są też tacy, którzy spędzą czas wolny w swoim mieście. O atrakcjach, jakie czekają na młodzież, rozmawialiśmy z dyrektorem Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury.
Jak co roku Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury przygotował dla dzieci i młodzieży spędzających ferie w domu, czyli mieszkańców miasta i gminy Siewierz, ciekawą i różnorodną ofertę kulturalną. W pierwszym tygodniu dla naszych najmłodszych przygotowaliśmy w godzinach od dziesiątej do jedenastej warsztaty taneczne tańca nowoczesnego i breakdance, które poprowadzi Margita Majka, instruktor tańca współpracujący z naszym ośrodkiem kultury już od wielu lat. W godzinach od jedenastej do trzynastej przeprowadzone zostaną warsztaty plastyczne. Zajęcia będą prowadzone przez plastyka, panią Barbarę Będkowską. W drugim tygodniu ferii, w godzinach od dziesiątej do dwunastej dzieci będą mogły doskonalić swoje umiejętności muzyczne, uczestnicząc w warsztatach wokalnych prowadzonych przez pana Mariusza Torbusa. Wspólnie z instruktorem będą tworzone aranżacje do wybranych utworów muzycznych, będzie ćwiczona emisja głosu. Ponadto przez cały tydzień w godzinach od dwunastej do trzynastej dzieci i młodzież z terenu miasta i gminy Siewierz będą mogły bezpłatnie korzystać z bilarda, piłkarzyków czy grać w tenisa stołowego. Po raz pierwszy w tym roku przygotowaliśmy atrakcyjną ofertę w filiach Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Siewierzu. W Centrum Kulturalno-Edukacyjnym w Brudzowicach codziennie w godzinach od dziesiątej do piętnastej dzieci będą mogły uczestniczyć w zajęciach plastycznych, kulinarnych oraz w różnego rodzaju grach i zabawach taneczno-ruchowych. Świetlica Wiejska w Leśniakach zaprasza w poniedziałki, środy i piątki w godzinach od piętnastej trzydzieści do osiemnastej trzydzieści oraz we wtorki i czwartki od dziesiątej do trzynastej na zajęcia plastyczne, gry, zabawy i konkursy. W okresie ferii będzie tam również rozgrywany turniej piłkarzyków. Zapewne każdy, kto będzie uczestniczył w zajęciach zorganizowanych przez nasz Ośrodek Kultury, znajdzie coś odpowiedniego dla siebie i będzie mógł rozwijać swoje zainteresowania, umiejętności i pasje. Serdecznie zapraszamy do Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury na zajęcia feryjne.
Oprócz Domu Kultury także biblioteki z terenu gminy oferują ciekawe zajęcia dla wszystkich chętnych. Każdy znajdzie coś dla siebie. Aby zapoznać się ze szczegółowym harmonogramem zajęć, zapraszamy na stronę internetową w w w kropka m g b p s kropka p l. Ferie mają swój urok bez względu na to, gdzie się je spędza. Istotą ferii jest bowiem odpoczynek od szkoły. Katarzyna Całka i T V Siewierz.